Boom. Modern. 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 Ok. Modern. Modern. Boom. sto procent człowieku. Witam serdecznie wszystkich w naszym drugim odcinku angielskiego dla twardzieli. Away. A, away. Away. sto procent człowieku, sto procent. Away. Zachęcam do zapoznania się z zasadami systemu Truespel, jedyny system, który używa zwykłych znaków do nauki wymowy języka amerykańskiego. Proszę Państwa, truespel kropka com, truespel kropka com. Zapraszam tam. dziesięć minut zabiera nauczenie się wszystkich zasad. Są proste, nie potrzebujemy żadnych specjalnych znaków do tego i po prostu i jeszcze jedna zaleta, że każdy dźwięk, który występuje w języku angielskim na mapie dźwięków języka angielskiego, jest zapisywany tylko w jeden sposób. Rozumiecie? Lecimy dalej. Magazine, magazine, magazine. Hmm. Ma, mag, magazine. Magazine? sto procent człowieku. sto procent. East. Easy. Następny proszę. Ok, pour. I think it's like this. I'm not sure. Jest sto procent, proszę Państwa. Vi, virus, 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 virus. Hmm. I E to jest I. Vi, virus, virus. sto procent virus, virus. Fill. Easy. F I L. Fill. Rob. A. A, A to jest A. Tak jakbyśmy mówili A u lekarza, pokazując mu chore gardło. A. Rob. sto procent człowieku. sto procent. Czego to mi się nie cofa? Con, convention, convention. Con, Con double V, bo będzie następna samogłoska akcentowana, więc poprzedzająca ją spółgłoska jest podwu- zapisywana podwójnie. Convention, conven, convention, convention, convention. No spróbujmy. dziewięćdziesiąt jeden. Jakiś błąd. Convention. Nie convention, ale convention. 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 sto procent człowieku. Convention. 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 Pig. Easy. Nic się nie zmienia. Pig. Jak się pisze, tak się, tak się czyta. Roll. Roll. I think it's gonna be R, O. E, czyli O i L. Roll. Jest sto procent. Strzał w dziesiątkę, proszę Państwa. Riot. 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 Tam słyszę takie małe E. R i E, czyli ri, riot. Ale chyba jest Y. Riot. Jest. Riot. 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 Angielski jest prosty. Right. I E to jest I, right, no sorry, T, right. Proszę Was, pięćdziesiąt zrobimy i na dzisiaj koniec. Either, either. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak. Either, me, I, me either, either. Let's say either. I, either, either. sto procent człowieku. Either. Biology, biology, by, e, biology, bio, l, G, biology, bio, bio, biology. Sprawdźmy. Ach, osiemdziesiąt trzy procent. Gdzie jest błąd? By, dobrze, by, ja. No pewnie, że akcent to trzeba dać, przez, przed akcentem trzeba dać podwójne j. Bial i zamiast y, to y. Po prostu y. Biology. sto procent. Biology. By, ja, L, G. Biology. Bi. Ja. L. G. Biology. Biology. Wszystkie słowa akcentujemy na pierwszą sylabę. Chyba że na inną i wtedy oznaczamy to przez podwójną spółgłoskę poprzedzającą tę sylabę akcentowaną. Ok? Fuel. Fuel. I think it's F, U, F, U, U, E to jest U. Fuel. Good. Następniak, proszę. Stupid. Stupid. Leci samolot. U. Stupid. Stupid. Proszę bardzo, jest. Dzisiaj nam dobrze idzie, skuteczność dziewięćdziesiąt pięć procent. Assist. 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 E. Nieakcentowana A to jest E. Akcent assist. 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 Jest. sto procent. Assist. Podwójne S, dlatego że akcentuje się nie, nie pierwszą samogłoskę, nie pierwszą samogłoskę, ale drugą Y. Assist, a więc poprzedzająca ją spółgłoska S jest podwojona. OK. Examine. Exa, exa, examine, examine. I don't know. Examine. Double Z, bo akcentujemy A, A, spółgłoskę A. Examine. Jest, sto procent. Examine. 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 Lecimy dalej. Flag. To będzie easy. To jest bez zmiany. Flag. Proszę bardzo. Bus to samo. B, E, S. Bus. E to jest taki dźwięk, że nie otwieram ust, a mówię y, E. Mówię jakąś tam A, E, I, O, E, A, E, I, O, E, a nie mówię A, E, I, O, U, ale A, E, I, O, E, O, E, I, O, E, B, bus. Sprawdzimy. Oczywiście jest sto procent. Physics, ok? Physics. Physics, ja? I pierwsza jest akcentowana. Physics. Proszę was, sto procent. Boom. Crash. Widzicie? Mówiłem, że tylko K, jeżeli jest dźwięk K, to się pisze K i nic innego. Nie to tak jak w durnej, w durnej pisowni języka angielskiego, w której jest taki bałagan, że na trzydzieści razy, trzydzieści różnych sposobów się zapisuje ten sam dźwięk. Nic dziwnego, że, że tak trudno się go nauczyć angielskiego, wymowy. Nic dziwnego, że właśnie to powoduje twardy akcent. Ok. Crash. Crash. Boom. Proszę was. Proszę, jest tylko czterdzieści dźwięków w całej gamie, w całej mapie, na całej mapie języka, językowej, dźwiękowej języka angielskiego jest tylko czterdzieści dźwięków i to większość jest identycznych z, pol-, z polskim. Jest tylko kilka dźwięków, które są, które, na które musimy zwrócić uwagę, bo są różne. Są inne. College, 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 sto procent, college, college. Proszę was. Over, O, over, over, sto procent over. Ever, bez zmian. Nic tu nie można zmienić. Burn, you see? Burn. Burn. Takie są dźwięki tam. Burn. Już mamy dwadzieścia dziewięć na liczniku, jeszcze tylko kilka i skończymy na dzisiaj lekcyjkę. Winter. Win. Winter. Nic się tutaj nie zmienia. Winter. Cooperate. Cooperate. This is gonna be interesting. To będzie ciekawe. Cooperate. Cooperate. K na pewno. Q. Hmm, tu zrobię byka. Q. Q. Koło. Nie. K. Koło. Q. Cooperate. Operate. Kua. P. Cooperate. K. Coś tu jest na początku nie, ta, nie tego. Cooperate. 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 Hmm, hmm, hmm. seventy-seven. Co, you see? Wiedziałem cooperate. Cooperate, not K, E, O, E, czyli O. Cooperate. Cooperate. Sprawdzamy. dziewięćdziesiąt dwa. Jeszcze nie jest dobrze. Cooperate.
Co, W, W, A. A, bo to jest R, a przed R te wszystkie różne dziwy, które są w różne, przybierają różne formy w tym miejscu, przed R zawsze mają skłonność do tego, żeby, do tego, że R jest za tym, żeby przybrać formę E. Cooperate, cooperate. sto procent teraz. Cooperate, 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 cooperate. Ok. Uczymy się. Boom. Blog. You see? B L A G. Tak jak u lekarza z chorym gardłem. B no! I made a mistake. Zrobiłem błąd. Normalnie blog. Albo ten system tutaj jest, to jest w ogóle nieprzetłumaczone. Blog. Mi się wydaje, że jednak nie zrobiłem błędu. Tylko tu jest błąd. Dobra, będziemy sprawdzać naszą aplikację. Ask, nothing, nothing more. Nic nowego, nic więcej. Lend, też nic więcej, tak samo. Jak słyszymy, tak piszemy. Ok, laugh, laugh. Ja widzę coś takiego. La, słyszę coś takiego. Laugh, laugh. I mam rację. Laugh. L A F. Nic więcej tu nie ma. Statue, statue, sta, statue, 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 statue. Jest sto procent, człowieku. sto procent, już mamy trzydzieści dziewięć. South, easy. O, U to jest au, czyli sau, f. To jest bezdźwięczne f, czyli język pod gór, górną, górnymi zębami. South, south. Powiedz sy, tylko język pod górnymi zębami trzymaj. South, south, south. Bezdźwięczne, nie south, w. To by było south, south. A to jest south. Ok, sprawdzamy. Boom, sto procent, człowieku. Spodziewałem się tego. Appeal. Nieakcentowane A, podwójne P, I, L. Appeal. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Steel. Proste. Bez zmian steel. Jak się pisze, tak się czyta. Archaeology. To też chyba nie jest przetłumaczone w naszym systemie, w naszych aplikacji. Archaeology. R, Archi, Ja bym to tak powiedział. Archaeology. Archaeology. A, widzicie, nie jest przetłumaczone do, do systemu Truespel jeszcze. No nic. Ale ja myślę, że to jest dobrze. To nie jest błędne. To jest dobre. Archaeology. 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 You see? Widzisz? Experiment. Experim, ex, experiment. Ostatnio się zdziwiłem właśnie, bo źle. Zaraz zobaczymy. X, X, experiment. X, P, experiment. Experiment. Double P. Experiment. Experiment. sto procent człowieku experiment. Experiment to jest amerykański angielski, proszę Państwa. Zaznaczam. Experiment. X P R ment. Ok, technology. Technology. Tech. Ok, już idę. Tech. Knowledge. Technology. Double, double N. Bo akcentujemy ology. Technology. dziewięćdziesiąt dwa. Zaliczone, ale z jakimiś bykami. Technology. A widzisz, tutaj y, nie y, tylko y. <laughs> Czyli to samo prawie. Technology. Technology. sto procent człowieku. Jeszcze tylko cztery, proszę Państwa, i kończymy. Mouse. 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 O, U to jest au. Mouse. I think. Yes, sto procent. Plan. Easy. Bez, bez zmian. sto procent. Civil rights. Ok. Civil. Civil. I E to jest I. Rights. Rights. To jest T i dlatego to jest S, a nie Z w wymowie. Civil rights, bo T jest bezdźwięczne, także S nie może przybrać formy Z, musi mieć S. Chodzi mi o wymowę. Civil rights. Boom. sto procent człowieku, sto procent. Fenomenalnie. Holy. Było wczoraj. Powtarzamy. H, O, E to jest O, L, I. Holy. Boom. No i na tym koniec. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia.